Słuchajcie, to są moje resztki. Normalnie, gdybym tego nie przetworzyła, musiałabym to wyrzucić, tak? To, co odkroiłam, to tak naprawdę wyrzucę tylko to. Pamiętajcie, żeby nie wyrzucać ogryzki po jabłku, tylko po prostu zostawcie je sobie i będzie do, do kompotu. Z naszych obierek robimy teraz kompot. A z tego wyczaruję jakieś fajne chipsy. Podpiekuśmy troszkę dla aromatu w piekarniku. Mhm. Opowiem Wam jeszcze o jednym patencie, który stosuję w domu. Yy, mianowicie skorupki po jajkach. Musimy je drobno połamać i podnieść. Jak wiecie, w skorupkach znajduje się wapno. I żeby to jest świetny nawóz do kwiatów, do roślin. O, wy już macie. Dodajemy to pod naszą roślinę, do naszego kwiata, którego macie w domu. Mieszacie trochę tak z ziemią i podlewamy to wodą. Gotowe.